Cześć, tu Michał, a to podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj o dwóch technikach, które połączone pomagają z natłokiem myśli i pomagają odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Te techniki to technika cztery siedem osiem i journaling, że tak ładnie powiem, czyli pisanie dziennika. W jaki sposób, jak konkretnie je połączyć, już do tego przychodzę. Przede wszystkim należy zdać sobie sprawę, że techniki oddechowe osadzają cię w tu i teraz, wyrywają cię z twoich myśli. W ogóle jak rozpoznać, że ktoś nie jest w tu i teraz? Bardzo często się rozgląda, bardzo często mówi o planach na przyszłość albo o czymś, co się wydarzyło w przeszłości. Nie mówi o swoich odczuciach. Jeżeli ktoś mało mówi w ogóle o swoich odczuciach, uczuciach, tylko raczej o myślach, planach, to jest jeden z sygnałów, że nie ma go w tu i teraz. Kolejnym takim sygnałem jest to, że jest osobą nerwową albo reaktywną, bo ktoś, kto jest głęboko osadzony w chwili obecnej, nie będzie reaktywny. Będzie raczej może trochę bierny, ale osadzony w sobie. I chcę Ci przypomnieć, że jedną rzeczą jest temat tego odcinka, a drugą rzeczą jest to, że ten odcinek ma być dla Ciebie praktyką medytacyjną. Ja sam staram się, jak potrafię, wejść w ten stan uważności, kiedy to mówię do Ciebie, a Ty w tym momencie możesz zwolnić i też część uwagi poświęcić na swój oddech, na obserwację oddechu w ciele albo na obserwację doznań płynących z ciała. I może Ci w tym pomóc technika cztery siedem osiem. Jest bardzo prosta, bo chodzi o to, że robimy wdech na cztery, trzymamy siedem i wydech na osiem. Za chwilę Cię przez nią przeprowadzę. Kolejną techniką, którą połączymy, jest pisanie dziennika. Pisanie dziennika swoich myśli, uczuć i zachowań. Bo kiedy będziemy opisywać swoje myśli, uczucia i zachowania, będziemy mogli im się przyjrzeć, co wpłynie na to, że odzyskamy większą kontrolę nad tym, a zwłaszcza nad niechcian-, niechcianymi myślami. Bo może to kontrowersyjne, co powiem, i może to usłyszysz pierwszy raz, ale nie jesteś swoimi myślami. Nie jesteś swoimi emocjami i uczuciami. Nie jesteś nawet swoimi zachowaniami. Mimo że to zachowania najlepiej opisują nas wśród innych ludzi i w społeczeństwie.
Tak więc skoro nie jesteś myślami, uczuciami i zachowaniami, to kim jesteś? To pytanie może filozoficzne, ale warto je sobie czasami zadać. I jeżeli patrzysz na siebie z perspektywy ról społecznych, to też jest w porządku. Jeżeli patrzysz na siebie z perspektywy tego, jak wykonujesz swoje zadania, w sensie jestem osobą pracowitą, jestem oso- osobą sumienną, to też jest w porządku. Tylko czy to jest cała prawda o tobie? Kiedyś na jednym szkoleniu z hipnozy yy, prowadzący powiedział, że powinniśmy bardziej mówić o sobie nie ja, ale my. Ze względu na to, że jest tyle części w nas różnych. Tutaj poruszę tylko ten temat, że jedna część ciebie może chce zjeść czekoladę, a druga część ciebie chce się odchudzać. Jedna część chce pilnować kalorii i być sumienna w trzymaniu diety, a druga część chce odpuścić i po prostu żyć. I to może takie pytanie, którego wilka karmisz, tego dobrego czy złego, tylko to raczej pytanie, na ile jesteś świadom, świadoma tego, że te części tu są. I właśnie pisanie dziennika pomoże ci w tym zobaczyć, jakie części masz w sobie. A technika cztery siedem osiem, do której już przechodzimy, pomoże ci nie wklejać się tak mocno w którąś z tych person, w którąś z tych części ról, z którymi obecnie jesteś. Także cztery siedem osiem, przejdźmy do ćwiczenia. Wdech na cztery, trzymasz siedem, wydech osiem. Zrobimy takie trzy cykle, a ty odnotuj, zobacz, jak się z tym czujesz. Oddychaj tylko nosem, usiądź prosto, wygodnie, wygodnie, a godnie, czyli z prostym kręgosłupem. I zaczynamy. Wdech, dwa, trzy, cztery, trzymaj, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, wydech, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech, dwa, trzy, cztery, trzymaj, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, wydech, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech, dwa, trzy, cztery, trzymaj, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, wydech, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Puść oddech wolno. Skieruj uwagę do ciała, co czujesz w ciele. Może to mrowienie, może puls, może można nawet wyczuć swoje serce, a może taki większy luz w barkach, ramionach. I to jest w porządku. Przed ćwiczeniem wspomniałem o tym, że możemy przyklejać się do swoich person, czyli do ról społecznych, jakie odgrywamy. Miałem takich kilka przypadków w życiu, że spotkałem osoby, które były mocno przyklejone do tego, kim są. I na przykład, um, przepraszam, kasznałem. I na przykład um, mama, młoda mama, Matkowała wszystkim. Była mamą wszędzie, gdzie tylko nie poszła. To było taki leitmotiv jej życia. Została matką i wszędzie na wszystkich patrzyła z perspektywy bycia matką. Jak myślisz, jak się nawiązywały relacje w związku, w którym jedna osoba chce być partnerem albo mężem, mężczyzną, a druga jest po prostu matką? Nie jest partnerką, tylko matką. I też matkuje temu swojemu mężowi, tak? Nałóż sweter, weź szalik i tak dalej. No, często tak to wygląda w związkach, tak? Że mężczyźni szukają właśnie takich kobiet, które będą im matkować, ale jak myślisz, jak ten związek mógł się toczyć dalej? Kolejnym takim częstym motywem jest e, motyw prezesa. Prezes spółki i on jest prezesem i w firmie, i w domu, i jest prezesem na spotkaniach rodzinnych i w związku, gdzie traktuje swoje dzieci też po prezesowsku. To też jest częsty motyw. Jakie ty znasz inne motywy, zastanów się, przyklejenia do swojej roli, takiego sztywnego trzymania się w ramie. Oczywiście to jest skuteczne w jednym obszarze życia, ale teraz mamy taką tendencję do podchodzenia do życia holistycznie, do wszystkich obszarów życia, które są naprawdę ważne. Ja na przykład wymieniam takie pięć obszarów. Stworzyłem w ogóle model, który się nazywa pięć S, pięć sfer, pięć stref, pięć obszarów i tam wyróżniam tylko pięć. Jeden to jest zdrowie, dwa to relacje i miłość, trzy finanse i kariera, cztery czas wolny, pasja i pięć lekki stan. Dlaczego pięć lekki stan? Lekki stan to znaczy bycie w tu i teraz z taką radością, z lekkością, bo jeżeli zaniedbasz któryś z tych obszarów, to twoje życie nie będzie tak satysfakcjonujące, jakbyś chciał, chciała. Oczywiście trudno jest mieć wszystkich pięć obszarów na maksymalnie dziesięć na dziesięć, bo tak też je oceniamy subiektywnie, od zera do dziesięciu, ale jeżeli będziesz pracować nad lekkim stanem, to będziesz mieć więcej satysfakcji z życia w tych różnych innych obszarach. I tutaj, kiedy zrobisz ćwiczenie cztery siedem osiem, zachęcam cię do napisania w swoim dzienniku. Weź sobie zeszyt, fajnie jak się pisze odręcznie, jeżeli nie, nie mocno nie chcesz pisać odręcznie, rób to na swoim smartfonie albo na komputerze czy tablecie.
I przejdź przez te pięć obszarów. Czyli jeszcze raz powtórzę, zdrowie jako pierwszy obszar, drugi obszar jako relacje i miłość, trzeci obszar finanse i kariera, czwarty obszar czas wolny i pasja, hobby, czas dla siebie też. I piąty obszar lekki stan, czyli ile lekkości ogólnie mam w życiu. I przechodząc po kolei przez te obszary, zastanów się, jak u ciebie jest z tym na dzisiaj. I kolejną rzeczą, której możesz się przyjrzeć pisząc, to swoje myśli, uczucia i zachowania. Bo to nie jest tak, że musisz koniecznie rozpisywać, jak wygląda twoje życie we wszystkich obszarach codziennie. Fajnie to zrobić raz na tydzień, raz na miesiąc, a codziennie po prostu albo wylewać z siebie myśli, wszystko, co mi przyjdzie do głowy, co ślina na język przyniesie, to przelewam na papier, albo jakie dzisiaj towarzyszyły mi myśli, uczucia i zachowania, czyli mus. Każdy z nas ma jakąś z mus i muzy są inspiracją, prawda? A w tym wypadku mus to myśli, uczucia, zachowania. Także podsumowując delikatnie, robimy ćwiczenie cztery, siedem, osiem, wdech na cztery, trzymasz siedem, wydech osiem, a następnie przechodzisz do pisania dziennika i tu masz trzy opcje, albo przechodzisz przez pięć obszarów swojego życia, albo piszesz o myślach, uczuciach, zachowaniach, albo po prostu wylewasz wszystko z siebie, co jest na ten moment dla ciebie trudne. Tutaj taka bonusowa rada. Jeżeli masz trudną sytuację, to czasami dobrze jest się po prostu wygadać i nie musisz gadać do czatu G P T czy do kogokolwiek innego, ale możesz po prostu włączyć dyktafon i nagrać to, co ci siedzi w głowie, zacząć odsłuchiwać, odsłuchać i usunąć. I wtedy jest wielka ulga emocjonalna, albo po prostu to wypisać. Także dziękuję Ci za dzisiaj. Chcę Ci przypomnieć tylko, że organizujemy wydarzenie razem z Klaudią trzydziestego pierwszego maja i możesz się na nie zapisać na stronie lekkistan kropka p l. To jest wydarzenie dla wszystkich tych, który, którzy wesprzą, wesprą nasz podcast wirtualną kawą. Ceny wejściówek zaczynają się już od piętnastu złotych, także zapraszam Cię serdecznie. I to jest na lekkistan kropka p l w zakładce wydarzenie. Tam przeczytasz więcej i pamiętaj, że jeżeli uważasz ten podcast za wartościowy, a rady, które Ci dajemy, na przykład w tym odcinku ode mnie, za skuteczne, działające i warte podzielenia się, koniecznie podziel się tym odcinkiem z innymi. To był Michał, a podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja jeszcze wychodzi codziennie, także do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Cześć.